Nawet pokojowy patrol! Lecimy! I wielkie, gorące brawa! Jakby Państwo nie wiedzieli przed momentem, na naszej strefie Pomorza Zachodniego 11 par wzięło ślub i tutaj są nowożeńcy. Można teraz gratulować, ściskać się, robić zdjęcia i życzymy Wam wszystkiego, co najlepsze na tej fantastycznej, obranej drodze życia. Jak to Jurek powiedział, kochajcie się do końca świata i jeden dzień dłużej. Szko, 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 szko. Zaśpiewajmy wszyscy!